Poatakowały nas kozy. Nie, normalnie historia jak z Hitchcocka.
Mm. Ja mam ładne oczy.
Dzień dobry, dzień dobry. Niby wakacje. Niby chce się dłużej pospać, ale przy takiej klimacie kempingu jakoś się nie da. Co niektórzy obudzili się o piątej. Cykady walą falami. Albo na pstryknięcie przestają nadawać. Albo na pstryknięcie dają jako szalałe. Także klimat wakacyjny super. Już jest. Cieszymy się bardzo. Robimy sobie kawę. Cieszymy się tym miejscem i momentem i będziemy planować jakiś nowy dzień. Taki kemping fajny, bardzo nam się podoba. Słuchajcie, tu we Francji fajną rzeczą jest to, że możemy sobie zamawiać dzień wcześniej pieczywo. My zamówiliśmy dzisiaj dwie bagietki, idziemy do recepcji. Idziemy odebrać te bagietki. Jest ósma dwadzieścia. Widzieliśmy już jednego pana, który szedł z pieczywem, dlatego idziemy do recepcji odebrać nasze pieczywo, które wczoraj zamówiliśmy. Słuchajcie, my jesteśmy tutaj w tym miejscu. Dzisiaj chcemy pojechać nad rozlewisko. Miejsce z takimi fajnymi e, drogami drewnianymi. Są tu też flamingi. No i tu gdzieś przy...
Ta miejscowość, nie?
zrobimy sobie dzisiaj...
Grusian nas interesuje też.
Mhm. Zrobimy sobie wycieczkę nad to rozlewisko.
Mhm.
Rezerwa pewnie przyrody, tak?
Mhm.
Pewnie tak.
I tutaj ta Narbona i też ma duże plaże, nie?
Mhm.
Też jest dużo też.
No, tu większą miejscowością jest to właśnie Narbona, a my jesteśmy tu. Zobaczcie, świeżutkie bagietki odebrane. Idziemy robić śniadanie.
Mm. I jak tu nie jeść pieczywa?
No. <laughs>
<laughs> We Francji się nie da.
No.
Można cały rok nie jeść pieczywa, ale jak się przyjeżdża do Francji, to nie da rady.
No, w tej chwili po drugim dniu. Dzisiaj mamy trzeci, tak?
Mhm.
Już czujemy na maksa, że są wakacje. Już chodzimy w portkach, czasami bez koszulek, bo już jest tak mega gorąco i fajnie. Idziemy robić śniadanko. Wykorzystamy jajka, które przywieźliśmy z Polski. Zrobimy jakąś jajecznicę z tą pyszną bagietką. Pojedziemy na wycieczkę.
W domu pijemy kawę z ekspresu, ale oczywiście tutaj ekspresu nie mamy, ale przydaje się Aeropress. Małe urządzenie, nie zabiera dużo miejsca. Tutaj są takie małe filtry do niego i jest taki tutaj tłok, który pozwala stworzyć małe ciśnienie i przez taki filtr przepuścić kawę. Lepiej smakuje niż taka z fusami. To robi się śniadanie. Dzisiaj mamy trochę więcej czasu, nie trzeba się spieszyć i będzie jajecznica. Jajka jeszcze przyjechały w lodówce z Polski, tak, takie bez cyferek, z wolnego wybiegu,
Ze wsi. Pozdrawiamy Dorotkę.
od której mamy jajka, od której kupujemy jajka. Ale piękny dzień się zapowiada. Cały czas towarzyszy nam dźwięk cykad, ale po jednym dniu można się już do nich przyzwyczaić. Pierwszego dnia jeszcze się je słyszy, a potem już nie. Podłoga nam się bardzo sprawdza. Tutaj takie igiełki są od tych sosen i pewnie by się wnosiło do namiotu, a dzięki podłodze mamy porządek. Fajne jest też tutaj na tym kempingu to, że każda parcela ma stół i może my wozimy swoje, no to jednak tutaj ten stół jest bardzo fajny, duży i będziemy z niego korzystać. Swojego dzisiaj nie rozkładaliśmy. Mamy też obrus powiększony, w tamtym roku był troszkę za wąski i dzięki umiejętności mojej siostry z dwóch zrobił się jeden. Francuska marmolada czterech owoców, owoce leśne, maliny, truskawki,
Miałem się dłużej dzisiaj wyspać i wstałem o piątej.
ale tutaj szkoda czasu na spanie. Jesteśmy wyspani. Wczoraj dosyć szybko poszliśmy spać.
Ale wieczór długi, znaczy zachód był późno, nie?
dwudziesta druga.
Czyli dopiero ciemno się robi dosyć późno.
No w tej chwili mamy najdłuższe dni, nie? W roku. No już teraz coraz krótsze, ale ten okres najdłuższych tych dni.
No. Krótsze, nie?
Smacznego. Jedziemy do Peyrac de Mar i miasteczka Grusion zobaczyć słone i różowe wody. Ale to widzieliście w poprzednim odcinku. Robimy zakupy w francuskim markecie, tankujemy auto po korek i to miał być spokojny dzień na kempingu. Ale zaczęło się dziać. Mieliśmy przeboje z kozami na naszej parceli.
Okej.
Słuchajcie, zrobiliśmy zakupy. Wydaliśmy za te rzeczy, które tu widzicie, około trzydzieści euro. Woda pół euro, tu pomidor. To są brzoskwinie?
Tak, tak.
Obowiązkowo melon u nas, arbuz. Będzie, będziemy robić sałatkę, jest feta do tego, ciastka za dwa euro, duszki dla Antka za euro.
Zaraz go zjemy.
Oczywiście już był pierwsze straty, ale urwała klapki. I klapki za ile? pięć?
trzy dziewięćdziesiąt dziewięć.
trzy dziewięćdziesiąt, cydr za dwa euro, Schweppes. Także no, zakupy Francji. Pokazywałem wam urywki tam, co ile kosztuje.
Szczęściarzem. Oczywiście, bo żyję i mam wszędzie masę znajomych, a skoro jestem w województwie pomorskim,
Cześć Łuki, oglądamy cię nawet we Francji. Pozdrawiamy.
no to co? Tutaj przyjaciół i ludzi dobrych.
Smaczne te arbuzy?
No. Dobra.
Dobre, dobre.
Słuchajcie, zobaczcie, kto do nas idzie. No tego jeszcze nie było. Podchodziły pod nasze obozowiska psy sąsiadów. No ale tu mamy kozy. No mam nadzieję, że mi czegoś nie zeżre. Jak myślicie? <laughs> Bo słyszałam, że kozy jedzą wszystko.
Nie, do mnie nie.
<laughs> O! Weź jej nie karm, bo teraz będziemy musieli karmić. Pani was nakarmi. Czekaj, że nas czegoś ze stołu nie ściągnęły. O, nie, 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 nie. Tam nie, tam nie, tam nie. Tu nie idziemy. Nie, nie, nie. Sio, sio, sio. O, tu nie. Tu nie wolno. Zaglądasz? Mhm. O, gorące, nie wolno. Jak do dziecka mówię. <laughs> No, pa, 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 kuski. Fajnie nam było. Miło, że nas odwiedziłyście, ale już sobie idźcie. Bo się boję, że wejdą mi do namiotu. Nie, to niedobre. To niedobre. Tu nic nie ma ciekawego.
Taka historia.
Idziemy dalej.
Na kempingu. Francja. O Jezu, do śmietnika zagląda. Kozy na kempingu, słuchajcie.
Chodzą sobie wolno. O nie, o nie. Pa, pa. No i wszystko. No. Ja ma ładne oczy. A chyba młodziutkie, nie?
Nie wiem.
Takie malutkie, młodziutkie wyglądają. Chociaż ta taka dosyć pękata. Nie znam się absolutnie na kozach. No, zainteresował nasz, nasz śmietnik. Trochę się obawiam, że zaraz będzie... O, bitwa. Uh! Gdzie dwóch się bije, trzeci korzysta, ale... <laughs>
Co tu się dzieje w ogóle?
O Jezu, ona je prze, prze ten, przy... Mm-hmm. Dobra, idźcie już sobie. Papa. No, papa. Do widzenia. Chodź, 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 chodź ze mną. Chodź. Nie tam.
Nie, nie musisz tego...
Daj, daj mi kawałek bułki, ja je od ten.
Okej,
Mhm. Oho. <laughs> O. Chodź, ja je tak trochę odprowadzę do domu. Nie się. Kuski, kuski, kuski do domu. Chodź, chodź. Masz, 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 masz. Nie wiem, czy wolno karmić zwierzęta.
Rozwali ten worek.
To ja je od ten, a ty weź ten worek. Weź go. Chodź, chodź.
No gdzie mam?
No nie wiem, gdzieś tam schowaj. Chodź, chodź, chodź. Chodź. Chodź do mnie, chodź.
Weź ten worek.
Rozwali ten worek. <laughs> Chodź. Masz. Masz tutaj. Masz. <laughs> O, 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 Papa.
No nie, normalnie historia jak z Hitchcocka. Kozy atakują naszą parcelę, ale Alicja wyprowadza kozy. <laughs> Chyba poczuły arbuza. Co tu się dzieje w ogóle? Przed chwilą Alicja ze śmieciami uciekała.
Nie, tylko mnie nie atakuj. Tylko mnie nie atakuj.
Co?
Zamknąłeś?
O.
No, no.
Chyba jest, że ten. Nic nie ma.
Już pójdą. Zobaczą, że nic nie mamy i pójdą.
No tak.
No ale widzisz, tu upuściłeś pomidora. <laughs> To mnie nie lubi, nie?
Takich gości mamy.
No. Fajnie. Fajnie. Tu nic nie ma. Mhm. Drapie się?
Nie, szuka jedzenia, no, które spadło.
Aha.
<laughs>
Coś tam.
Które Antoni wypluł z paszczy. Pewnie.
Mhm.
Widzę.
Gardzi?
Pomidorem gardzi.
Aha. Rzuciłam do...
Mieli, mieliśmy kanapeczki z pomidorem i pomidora nie ruszę. A coś teraz?
Mhm. To mojego zeszytu żebyś mi tutaj nie dziabnęła, bo nasze plany wakacyjne są zapisane.
A tu druga. Poatakowały nas kozy. <laughs> A teraz e, szara e, rzeczywistość. Siedzimy z Alicją, modyfikujemy plany, bo tu z rezerwacją w Hiszpanii kempingów e, no bywa trudno i bywa, pomimo tego, że jest, bo końcówka czerwca, to zauważamy, że te kempingi co niektóre już są pozajmowane. Dlatego trochę modyfikujemy plany, szukamy informacji, odpalamy komputery. Alicja robi sałatkę. No i szukamy nowych wiadomości. Odpalam laptopa. Tutaj fajnie, bo mamy internet na dwadzieścia cztery godziny, nie?
Także tak to u nas wygląda. Jutro pakowanie i zbieramy się. Jutro zobaczycie. W sensie za tydzień. W nowym odcinku.
Okazuje się, że kozy to był tylko początek. Ten wyjazd to przygody ze zwierzętami. Wyczekujcie naszych kolejnych vlogów i przygód.
Jedziemy do słonecznej Hiszpanii, ale na razie pogoda nam nie sprzyja i nie rozpieszcza.
Ja na razie nie mogę w to uwierzyć. A elektryczność też ma?
Tak, tak.
Tak, za wszystko. dwadzieścia trzy euro za dzień.
Słuchajcie, dwadzieścia trzy euro za jeden dzień. Będziemy tu trzy dni.
Tak.
dwadzieścia trzy euro.
Bardzo mało.
Fajna sprawa.